Gdy iść będziemy w Polskę lnianymi szeregami i będzie Bóg nad nami, i będzie naród z nami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo szarymi szeregami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi szeregami. Na straży polskich granic będziemy wiernie stać. Lnianymi szeregami kamracka lniana brać. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi watachami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi watachami. Gdy iść będziemy w Polskę lnianymi szeregami i będzie Bóg nad nami, i będzie naród z nami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo szarymi szeregami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi szeregami. Na straży polskich granic będziemy wiernie stać. Lnianymi szeregami kamracka lniana brać. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi watachami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi watachami.
Gdy iść będziemy w Polskę lnianymi szeregami i będzie Bóg nad nami, i będzie naród z nami. I będzie iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo szarymi szeregami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi szeregami. Na straży polskich granic będziemy wiernie stać. Lnianymi szeregami kamracka lniana brać. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi watachami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi watachami. Gdy iść będziemy w Polskę lnianymi szeregami i będzie Bóg nad nami, i będzie naród z nami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo szarymi szeregami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi szeregami. Na straży polskich granic będziemy wiernie stać. Lnianymi szeregami kamracka lniana brać. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi watachami. I będziem iść jak hymny przez wsie wskroś miast polami. I będziem równać w prawo lnianymi watachami.